Witam Was, moi mili, z tej strony LamBAZZ. Nie jest to pierwszy odcinek z gry World of Warships. Jak możecie zauważyć, już tutaj troszkę czasu poświęciłem na tą grę, trochę okrętów jest odkrytych. No nie wiem, no to jest taki odcinek, kurczę, bardziej jako informacyjny, jako taki, po którym bym chciał e, sprawdzić, czy, czy Was interesuje ta gra. E, więc nie będzie za długi, nie będzie jakiegoś tam przeciągania i pierdzielenia głupot. Po prostu, no, chciałbym sprawdzić, czy, czy Was interesuje ta gra. Was, y, widzów i, i nowych widzów. No nowych to raczej nie przybywam. Raczej ubywa, ale to nie wiem, może przez to, że zacząłem nagrywać i, i te filmy się nie podobają i ci starzy gracze usuwają moje subs-, y, usuwają mnie ze subsk-, z subskrypcji. E, no więc tak, no co chciałbym tutaj powiedzieć. Y, no nie jestem jakimś tam wybitnym graczem w, w WoWsie, ale no mógłbym przedstawić wam grę oczami takiego zwykłego, przeciętnego gracza. Sprawdzałem na YouTubie, nie ma czegoś takiego, jak ktoś nagrywa, to zawsze jest jakiś tam koks, czy prawie koks, a nikt z takich przeciętnych graczy nie nagrywa. Więc pomyślałem, że to by był dobry pomysł, żeby podpatrzeć sobie, jak, jak tam taki zwykły gracz normalnie sobie pogrywa w, w tego typu gry, czy tam grę. Ja wiem, tam wrzucałem, próbowałem wrzucać z czołgów, ale to nie było czasu w ogóle na robienie tych filmów, bo to klany, wiecie, klan, tam różne były obowiązki. O, mniejsza o to. Jak wiecie, że <laughs> ja nie mam czasu prawie w ogóle. Więc no myślę, że takie jakby spojrzenie y, gracza takiego, nie wiem jakby to nazwać, średniego, czy, czy Normalnego, o, normalnego gracza, nie jakiegoś tam prokoksa czy, czy coś. Mogłoby by się spodobać, nie wiem, komuś. Może. Komuś by się mogło spodobać, no. Ale to już bym po lajkach i po komentarzach sprawdził sam. Dlatego to nagrywam, no. Nie będę tu żadnych y, okrętów, y, które mam w garażu, opisywał. Ale mogę to zrobić w przyszłości. Opisywał, jak nimi gram, pokazywał bitwy. Y, co jeszcze, no. Jakieś słabe, jakieś kurde faile, jakieś y, zajebiste mega bitwy, no. No jest tego dużo, jest dużo pomysłów, co można by było pokazać. Jeśli, jeśli o to chodzi, to, to jest naprawdę sporo pomysłów. Jest tylko jedna rzecz, no. Czy, czy będziecie oglądać, no to, to jest pytanie, kurde, nie wiem do kogo, no. No raczej do was, no. Moglibyście, moglibyście wspomnieć w komentarzach, czy warto się męczyć i, i marnować czas na nagrywanie, czy bawić się samemu raczej i, i walić YouTube'a i nagrywanie. No bo tak nawet z farminga jak nagrywam, to... Znaczy nagrywam. Zacząłem z powrotem nagrywać. Tak patrzę, że tych widzów zamiast yy, stać w miejscu, czy tam przebywać, to, to bywa. Może nie wiem, może ja się nie podobam, może mój głos się nie podoba, może mój sposób grania się nie podoba, nie wiem, no piszcie po prostu w komentarzach to najlepiej. Co jest, co jak i, i w ogóle. Dobra. To było chyba na tyle, no. Zobaczymy, co, co dalej z tego wyjdzie i ja mogę nagrywać z tej gry, no i chciałem nagrywać. Oczywiście z farminga tak samo, nie? Ale to zależy też od was, nie? Dobra. Yy, to było chyba na tyle, nie? Dobra, starczy. Starczy tego gadania. Najważniejsze, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem, więc nara i do następnego. Yo!